Hejka, tutaj Lumi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną...
GPlay, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Słuchajcie, jak widzicie, znajdujemy się tutaj na wielkiej, ogromnej wyspie Boga, ponieważ nas przysłał, ale na samym początku chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić Szymona Bida oraz Monikę Szelest. Bardzo was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, aby w następnym odcineczku pozdrowić ciebie, wystarczy, że już w tym momencie klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz komentarz pod filmem, pozdrawiam i oczywiście łapeczkę w górę, a challenge łapeczek w górę to 7000 i uwaga, uwaga, zobaczcie, tak wygląda. Piękna wyspa po prostu, tutaj raczej wieża naszego Boga, a już tutaj z drugiej strony możecie zobaczyć wieżę diabła. No ale, o, skąpałeś się teraz tutaj w wodzie, G-Playku.
<laughs> No ale to jest, słuchaj, woda święcona, to jest woda Boża.
O, to będziemy święci! Ale patrzcie, no, widać go.
Patrz, w ogóle Bóg tam patrzy cały czas. No, Bóg tam tutaj obserwuje, co robimy. To co, przyszedł tutaj, przysłał nas, żebyśmy mu pomogli, to co?
Idziemy. Tak, dobra, wszystkiego się dowiemy.
Dawaj, otwieraj te wrota. No, o, dobra.
Dzień dobry!
Dzień dobry, Panie Boże, witamy.
Dzień dobry, Panie Boże, dzień dobry, Panie Boże, Panie Boże, ja tutaj przyszłam z G-Playem, żeby się dowiedzieć tak naprawdę, o co tutaj chodzi. Niech pan nam tutaj wytłumaczy.
Tak, witajcie. Ogólnie rzecz biorąc, problem jest tego rodzaju, że niestety moja żona zaginęła.
No, no, żonka.
I tak się składa, że najprawdopodobniej porwał ją diabełek i po prostu moja żona jest na jego wyspie po prostu.
<gasps> Naprawdę? Czyli tam o.
I waszym zadaniem jest po prostu odzyskanie jej.
Mhm.
Musicie mi ją tu przyprowadzić, a wtedy resztę życia spędzicie w niebie albo na mojej wyspie, jeśli chcecie.
O! O, no to bardzo chętnie, to w sumie możemy to wykonać, tylko ta wyspa akurat, raczej ta wieża, cały czas mi się to myli, Panie Boże, ona jest trochę daleko.
To jest wyspa wieża, bo tak naprawdę to jest taka wyspowieża. Też można to uznać za wyspę, nie ma sprawy.
No. Dobra, to Panie Boże, ale jak my mamy się tam przedostać? Przecież my w ogóle nie mamy tyle mocy.
Macie skrzynię tutaj obok i tam macie potrzebne rzeczy.
No.
Ogólnie tutaj mam nadzieję, że sobie poradzicie i życzę wam powodzenia.
O! Dobra, to my w razie czego już będziemy szli. To GPlay, dawaj, hono tutaj.
Tak, bo ja w ogóle tutaj jeszcze muszę urządzić sobie tą wyspę, bo ona w ogóle jeszcze nie jest ruszona, praktycznie nic tu nie robiłem, ale już nie przeszkadzam wam.
No. A to pan nic nie zrobił, bo w ogóle tutaj, zobaczcie, tutaj widać, dobrze, dobrze, tutaj pan diabeł, on tutaj coś przygotował, a Bóg w takim razie nic tutaj takiego nie ma.
Nie przeszkadzajcie sobie.
No dobra, są jeszcze zbrojki do tego wszystkiego, GPlay.
Lumi, ale ty w ogóle w ten fajny, ty możemy w ogóle zrobić mostek.
No. No.
Pomożemy Panu Bogu oczywiście. Patrz, są jeszcze zbrojki.
Pomożemy, pomożemy.
Może ja wezmę sobie tą, na przykład diaksową, ty złotą.
Dobra, a ja biorę sobie złoto.
Możemy przejść albo perłami, albo zrobić mostek. Co myślisz, co będzie ciekawszym rozwiązaniem?
To może mostek?
Jak ci się wydaje?
Mostek. Jak już zaczynasz w sumie tutaj robić mostek, ja się jeszcze skąpię tutaj w wodzie święconej. Dobra, no to ja będę szła.
Słuchaj, ale to w sumie tak nie w porządku, że w sumie, wiesz co, diabełek porwał normalnie żonę Boga i uwięził na swojej wyspie.
Bardzo to jest w ogóle dziwne.
W sumie, no tak naprawdę ja rozumiem, że wiesz co, że diabełek może być zły i tak dalej i robić dużo złego, no ale żeby porwać żonę Boga, no to już naprawdę zadarł.
O, jak wysoko. No, ej, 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 ty, tam była woda święcona, zobaczcie, a tutaj jest lawa. Ja nie mogę, ale...
Piekielna lawa.
No, dobra, to co? Ej, patrzcie, niby tak tutaj się zabezpieczyli. O, tam jakiś pan jest. Dzień dobry, dzień dobry. Co?
Dzień dobry, my tutaj zwiedzamy wyspę.
GPlay?
Tak, co jest grane?
Zobacz, nie dość, że żona Boga, to jeszcze Bóg i syn Boga.
To już tutaj czekają trumny?
Ja nie mogę, czyli on całą rodzinę. No, ale drzewo.
Może on chce jeszcze porwać, wiesz co, Boga, ale Bóg ma za dużą siłę i po prostu nie da się tak łatwo złapać. W ogóle bardzo ładnie ta wyspa Boga wygląda, słuchaj, z daleka.
No właśnie, dokładnie.
Ale w ogóle on coś tam na dole ma, widzisz?
A tutaj. Tak? Pan Bóg to...
To, co tutaj jest?
Czekaj, to chodź najpierw zobaczymy to tutaj. Ty, ktoś tutaj był, ale niestety się jednak mu nie udało.
Przed nami.
No.
Słuchaj, żebyśmy my tak nie skończyli tutaj, ale w ogóle jakie kozackie. Ej, co to jest?
Drzewo.
Ty, ja to wykopię sobie.
Ty.
Myślisz, że diabełek tutaj się nie zorientuje? Tak naprawdę?
No nie wiem, no nie wiem, ja też sobie wykopię.
Ty, a to są jakieś diabelskie rudy, ja nie mogę w ogóle wykopać tymi kilofami od Boga tego.
O! No to nie wiem, ale wiesz co w ogóle? Bo ty coś powiedziałeś, że coś u Boga widać, tak? Poczekaj.
No, tam na dole widzisz?
Poczekaj, czekaj.
A on mówi, że jeszcze ma tam, nic tam nie ma, że właśnie musi tu sobie urządzić tą wyspę i tak dalej, nie?
Ej! Zobaczcie, to on w takim... Ale no przecież Pan Bóg by raczej chyba nie kłamał, co?
Ty, a tam na dole widzę jakieś łóżko jakby było takie ze strzechy, takie jakby położone, jakby, nie wiem, ktoś tam spał na dole u Boga, widzisz to?
Co? Pokaż. No to co Pan Bóg może tam ma po prostu...
O nie!
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 musisz uważać, musisz uważać, musisz uważać.
Padłem! Lumi, Lumi, ratunku! Nie wiem, słuchaj, Bóg może też coś kombinuje.
Musisz uważać.
Dobra, tak czy inaczej, dom rodziny diabełków.
To idziemy tutaj.
Dzień dobry, witamy pana.
Dzień dobry.
Ej, w ogóle on nas tu zaprasza gorąco, cieplutko.
My tutaj przyszliśmy do pana diabła. Zapraszamy do środka. No to co, idziemy w takim razie. O ja cię, witamy.
No.
Nasz dom to wasze piekło, zapraszam.
Ty, fajna zasłonka.
No dobra, no to idę.
Lumi, ja nie mogę, ale ty jesteś zwariowana.
O ja cię.
Chciałem ci coś pokazać, a ty już tutaj zleciałaś na dół.
A co tam było?
Co tam jest na dole? Zejść do ciebie, tam jest bezpiecznie?
O, tak, chodź tu, tu jest pan diabeł, ochroniarz i tutaj jest tak strasznie czerwono.
Ho, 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 ho.
O, dzień dobry.
Witajcie, trafiliście w nieodpowiednie miejsce, bo to jest moja baza, jestem diabełkiem i po prostu będę was tutaj chciał też może zamknąć nawet na całe życie w piekle.
No ja wiem. Ale wie pan co? Wie pan co?
<laughs>
Jest taka sprawa, bo chodzi po prostu o to, że ja przyszłam, bo pan ukradł żonę Boga i przyszłam po tą żonkę, żeby ją odebrać.
A nie oddam, a niby czemu mam ci oddać, nic ci nie oddam.
Proszę mi ją dać. Ale...
Bóg też porwał moją żonę i tak naprawdę to było spowodowane tym, że to on zaczął i ja nie oddam jego żony, bo on porwał też moją.
Co? Naprawdę Bóg porwał pana żonę? No pan chyba sobie po prostu żartuje.
Tak, porwał.
Naprawdę?
Porwał i ogólnie, słuchaj, już mam tego dosyć, nie oddam nigdy jego żony, do widzenia, wynoście się, jeśli chcecie ją porwać.
Dobra, to ja wiem, ja mam rozwiązanie tej całej sytuacji. Ja pójdę, uwolnię żonę teraz Boga, a pójdę nagle później do Boga i uwolnię pana żonę.
Lumi, schodzę w końcu, co jest grane?
Co?
Ojejku, jaki wielki, co on tutaj robi?
Nie bój się, nie bój się, bo w ogóle Bóg ukradł, tak, Bóg też diabła żonę ukradł.
Co? Wszystko w porządku?
No i musimy uwolnić, żeby wszystko wróciło do normy.
Co? Czyli co, wychodzi na to, że ten Bóg taki święty nie jest na to, by wychodziło? Ale zobacz na diabełka, zobacz, ile tutaj w ogóle było ludzi przed nami, ja się zaczynam obawiać, może my się lepiej wynośmy.
Tak. Ej, ale choć można teraz zobaczyć, faktycznie tam widać łóżko, widać łóżko.
Patrz, ochroniarza jego wrzuciłem w ogóle do lawy i spłonął, o nie. Dobra, chodź się rozglądamy, gdzie jest ta żona?
O, ja cię tutaj...
Ty, tu są jakieś diamentowe drabinki.
Ty, tu coś jest, tu coś jest, idziemy, idziemy.
Schodzimy na dół.
Dobra, poczekajcie.
Ja nie mogę, zaczynam się obawiać. O nie, w ogóle tutaj są jakieś...
Bo aż z tego lęku normalnie tutaj nie mogę się zmieścić.
Lumi!
O, co?
Tutaj potrzebuję pomocy, tu są jakieś ludziki, w ogóle atakują mnie, pomocy!
O nie, o nie! Dobra, dobra, no chodź, chodź tu, chodź tu!
Dawaj.
Ty, jakie one są małe, jakie szybkie w ogóle.
Dajesz radę?
No, dobra, jednego mam.
To są pomocnicy chyba diabełka, albo jego może to rodzina, co?
Chyba tak. I drugi.
To może jego synowie byli.
Jest, udało się.
Patrz, pilnowali normalnie tutaj.
O! O, to pani.
Wykop to, wykop, tutaj jest przejście.
Dobra, dobra, poczekaj, czekaj.
Bo ty masz kilof dobry.
O, proszę, jeszcze tutaj może jakoś tak dam radę.
Dobra.
Tutaj, żeby panią...
Czekaj, w ogóle patrz, tutaj jest więcej miejsc przygotowanych w ogóle na ten. O nie!
Co to?
Co to było, Lumi? Gdzie ty jesteś?
Co ty zrobiłeś? Ty, tutaj jestem, o co tu w ogóle chodzi?
Wszystko w porządku?
Co tu się stało?
Słuchaj, to chyba była jakaś pułapka, albo ten kilof ma jakieś super moce.
Rozwaliłeś coś.
Wiesz co, wykopałem po prostu inne kraty tym kilofem, który ci tutaj rzuciłem i wszystko wybuchło. Wysadziliśmy wieżę diabełka.
O ja.
O nie, słuchaj. Także w ogóle chodź, idziemy odprowadzić w ogóle teraz żonę tutaj Boga, żebyśmy po prostu trafili do nieba dzięki temu.
Idziemy, idziemy, proszę panią.
Dobra, także którędy idziemy?
Dobra.
Tą samą drogą, co przyszliśmy?
Oj. No chyba tak, chyba najlepiej byłoby po prostu tamtędy pójść.
Myślisz, że nie zabierze nam właśnie żony tego Boga, co?
No chyba nie, no bo ja powiedziałam, że ja pójdę odzyskać tą jego żonę, nie? Więc wiesz co.
Aha. No dobra, dobra, no to gdzie ty jesteś, Lumi?
Więc tak po prostu zrobimy, dobra. No ja już wychodzę, ja już stąd wychodzę teraz. Hop, dobra. O, jest tutaj ona, super. No dobra, panie diable, idziemy uratować pana żonę.
Dobra, jesteśmy wszyscy.
Ej, ale jak się wydostaniemy teraz stąd?
O nie, oddawajcie, oddawajcie żonę Boga, oddawajcie żonę Boga, zaraz wysyłam tutaj, wysyłam tu wsparcie, pomoc.
To szybko, tu mamy do góry, dawajcie, dawajcie szybko. O, udało się. Nie, nie ma żadnego wsparcia, ani żadnej pomocy. Po prostu czekam teraz tutaj tylko na Gplaya, no i musi nam się udać. Pójdziemy teraz do Boga, ale z tym Bogiem po prostu musimy się również policzyć.
A, guzik trzeba było kliknąć, tak? Ja nie mogę, to był w ogóle mechanizm taki, diabełek.
No.
Dobra, chodź, bierzemy tutaj tą jego żonę i idziemy po prostu mu tutaj dać. A co jak naprawdę w ogóle Bóg też porwał normalnie tą żonę, wiesz co, diabełka.
Ej, Bóg się patrzy, Bóg się patrzy, Bóg widzi nas już.
Chodź szybko. Dobra, zostawimy ją tutaj.
Dobra.
W sumie już mu oddaliśmy, także mamy gwarancję tego.
No, to niech pani stanie. Ty, słuchaj, ale...
Choć może jakoś tyłem wejdziemy, co? Na przykład, bo tam na dole było widać jakieś pomieszczenie, a ja tam u Boga nie widziałem w ogóle.
Dobra, dobra, no. Ty, a co to jest za guzik? Co to za guzik?
Nie wiem, kliknij. Nic nie robi, co w sumie?
No, ale to może to znaczy jakieś tutaj terytorium, miejsce, może gdzieś musimy się tu wkopać.
A weź tu przekopmy się, słuchaj.
Dobra.
Przekopmy się po prostu i znajdziemy jakieś, może tutaj przejście.
Ty, to złoto widać.
Ty, tu jest tron Boga.
Dobra.
Tak, dawaj, wykop to. Ej, patrz, on tutaj jest. Bóg tutaj jest.
Dobra.
Słuchaj, musimy tu znaleźć, dawaj, ty pierwsza.
To szybko.
Jest tam jakieś przejście? Widzisz gdzieś tam jakieś zejście na dół?
Jest, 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 dawaj szybko, szybko, bo mógł się patrzeć, mógł się patrzeć.
A, ma tutaj za swoim tronem miał schowane przejście na dół.
Ty.
Widziałaś? Jaka tajna kryjówka.
No.
Ale sobie to urządził dobrze.
Ty. A powiedział w ogóle, że on tutaj nic nie ma. Proszę, tu myszka Miki, bilard, kolka, jakieś chemiczne rzeczy w ogóle.
Ej, ty, ja bym się napił. Mogę, Lumi, w ogóle się napić tego?
Tak, proszę, proszę.
Ja nie mogę, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ty, a co to za zielone ciasto?
O, teraz ja to mam.
To są jakieś dziwne wytwory Boga, słuchaj, patrz.
Pokaż.
Jakieś dziwne ciasto, może spróbujemy.
No.
Ale ohydne, fu, ale niedobre to ciasto jest.
O nie. Ej, ale słuchaj, bo wiesz, co mnie teraz zastanawia? Bo tam było tak, że były szyby, przerwa i szyby, czyli tutaj trzeba jeszcze w takim razie zejść w ogóle na dół. Tylko gdzie by to mogło być?
Tak, myślisz?
No nie wiem, tu nie ma, tu nie ma.
Słuchaj, nie wiem, nie wiem, ale w ogóle tutaj zobacz, jest podejrzane.
A to co to w ogóle jest? Co to jest takiego?
Nie wiem, tak jakby tu taka dobudówka była, jakby coś było schowane, nie mam pojęcia.
To może ja zniszczę tą dobudówkę, zobaczymy, o co tu chodzi w takim razie.
Dobra, to dawaj.
Ty! Dziura tu jakaś jest, patrz, zobacz to.
Ty, to może tam właśnie Bóg porwał, wiesz co, żonę diabełka, co? I tam ją przetrzymuje, jak myślisz?
No może to co, idziemy tam? Czy lepiej nie? Czy lepiej tam w ogóle nie iść?
No nie wiem, możemy spróbować. Czekaj, w ogóle tu jest jakaś boska miksturka, może spróbujemy ją wypić, co?
Dobra, dobra, no wypij.
Ja ją mam wypić, czy ty? Dobra.
Ty wypij.
Ej, co to było?
Ty! Ty!
Widziałaś? W ogóle rzuciłem ją i coś wybuchło tutaj, takie jakby dziwna sprawa.
No? Tak. No, ale no dziwne to. A tu jeszcze może jakieś inne?
Ej, a mam tutaj jeszcze jakąś creepera esencję, to może być w ogóle...
O, ale fajnie można przestawiać tak tą myszkę Miki.
Ty, a to? To co to jest? Zobacz.
No, to musisz to próbować.
Widziałaś?
Poczekaj.
Jakie wielkie!
O. <laughs> Ty!
Panato! Co to jest w ogóle?
To takie dla Boga pewnie, bo Bóg jest taki wielki. No ekstra w ogóle to wygląda.
No, słuchaj, dobra, dawaj wchodzimy tam na dół. Teraz będziemy trochę lepiej przygotowani.
Dobra, idziemy.
Jestem ciekaw, co tutaj spotkamy na dole.
Dokładnie.
Ty, tutaj są więzienia, widzisz, Lumi?
Ty, ale to Bóg?
Skąd one się tu wzięły? No.
A tu? Ty, diablica tu przecież jest. Chodź w ogóle zobacz. Ja nie mogę, czy to jest...
Ty, musimy ich tutaj uwolnić.
Dobra.
Jak to by wykopać tutaj? Może tym spróbuję jakoś, nie wiem. Dobra, diablica, słuchaj.
A ja ty może... O, udało się! Cześć, diablica!
Uwolnimy cię. Tak, uwolnimy cię tak naprawdę, bo tak naprawdę... Ty, oni oboje tak naprawdę mają... No ile razy powiedziałem tak naprawdę? Oboje mają za uszami.
No, nie wiem. A tego też ja wezmę. Uwolnię i niech jak będzie chciał, to niech sobie on po prostu idzie, nie?
Dawaj, ale co, może... A może wiesz co, to są jacyś grzesznicy i Bóg ich tutaj, wiesz co, schował, uwięził w więzieniu, bo po prostu byli bardzo, wiesz co, niedobrymi ludźmi, co?
No w sumie może... Dobra, to diablica, to chodź stąd na razie. Chodź, chodź, idziemy.
Ty, Tutaj.
A ja tam tego pana w takim razie w ogóle tutaj zostawię. No dobra, no ale jak my się stąd mamy wydostać?
Lumi.
O tędy?
No tutaj właśnie, zobacz w ogóle co zrobiłem. Myślisz, że to dobry pomysł, żebyśmy w ten sposób się tam przedostali, czy nie za bardzo?
No myślę chyba jednak, że to może jest dobry nawet sposób.
Idzie diablica za nami ogólnie?
Idzie diablica, idzie tutaj przede mną, ale niezła ta dziura, trochę rozwaliliśmy tutaj, ale zobaczcie, możecie zobaczyć, że Bóg tak naprawdę nas oszukał i zrobił sobie tutaj dom na samym dole. A jak tam idzie, jak tam idzie? Ty, diablica, diablica w ogóle nic nie idzie.
No słuchaj, możemy tutaj już schodzić.
Diablica nic nie szła.
Na dół.
Dobra.
Na dół, na dół, na dół, okej.
I pójdziemy jeszcze szybko tylko do diabła, żeby mu przyprowadzić tą żonkę jego, tak?
Tak. A słuchaj, zeskoczysz tutaj? Okej, dobra, bo ja zeskoczyłem i trafiłem, jakoś mi się udało. Diablica, chodź tutaj też.
I diablica, bo mi przeszkadzasz tutaj, żebym ja zeszła.
Musisz uważać, Lumi, bo tutaj nie jest tak łatwo, wiesz?
Ty, a gdzieś diablica nie poleciała przypadkiem? O, udało się, udało się, udało się, dobra.
Nie, no ona tu jest obok.
No to...
Dobra, to co, idziemy teraz, żeby diabełek ogólnie nie miał przeciwko nam nic, bo wiesz co, trochę mu tu narobiliśmy zniszczeń, to warto by było mu oddać tą żonkę.
Tak. Idziemy, dobra. Dobra.
Także diabełku, ogólnie mamy taką sprawę. Przynieśliśmy tutaj taki skromny dar w postaci twojej żony. Została już uwięziona i gdzieś tam na dole sobie chyba rozpacza na tym, że ta wyspa została troszeczkę zniszczona, dlatego rozpacza nad tym, ale przynosimy ją i się z tobą żegnamy, także pa, Lumi, dobra, chodź może tutaj na dół zejdziemy tędy sobie jakoś i musimy się stąd ewakuować, bo to po prostu jest, wiesz co, szalone miejsce i szalone wyspy.
Tak, diabełku. Tak, bo ona już chyba tam sobie po prostu poszła. Pa, diabełku. Dobra. Dokładnie. Więc ja myślę...
Kaczemy tam na dół? Doskoczysz tam w ogóle?
Czy ja tam doskoczę? Poczekaj, pokaż. No dobra, no...
Nie, Lumi, czekaj, może nie doskoczymy, także zrobimy tutaj skocznie i robimy jeden... A, ty perłą rzuciłaś, ty cwaniarko.
Aha, ja doskoczyłam! Doskoczyłam w takim razie.
To ja tutaj, słuchaj, pa na mnie teraz, uwaga.
Możecie zobaczyć, dobra. Patrzymy na GPlay, jak on będzie skakał.
Geronimo, uhu!
Uuu, o.
Idealnie doskoczyłem, pięknie, także udało się.
No i super. I w takim razie, słuchajcie, ja się z wami żegnam i do następnego odcineczka. Pa, pa! A teraz idę sobie po prostu nurkować.
Pa, pa.
Pa!